Szanowni Państwo, z okazji Świąt Wielkiej Nocy chciałabym wszystkim mieszkańcom Wadowic złożyć jak najlepsze, najserdeczniejsze życzenia, abyście Państwo spotkali się rodzinnie przy wielkanocnym śniadaniu, aby było bardzo serdecznie, miła rodzinna atmosfera i oby było bardzo, bardzo dużo radości. W poniedziałek śmigus dyngus. Mam nadzieję, że nie będzie padało niebo, tylko my między sobą, żeby tradycji stało się zadość, będziemy się kropić wodą. Mam nadzieję, że w te święta wiosna na dobre już zawita i na zewnątrz, i będzie ona w naszych sercach i w naszych domach. Szanowni Państwo, po świętach wielkanocnych dwudziestego siódmego kwietnia wspaniała, wielka uroczystość. Kanonizacja naszego wielkiego rodaka Jana Pawła drugiego Wielkiego. Część wadowiczan wybiera się na tę uroczystość do Rzymu, ale większość zostaje tutaj na miejscu w Wadowicach. I dlatego chciałabym wszystkich Państwa bardzo serdecznie zaprosić, abyśmy spędzili ten dzień razem na wadowickim rynku. O godzinie dziewiątej dwudziestego siódmego kwietnia będzie msza święta na wadowickim rynku, a potem o dziesiątej, wtedy gdy rozpoczną się uroczystości w Rzymie na placu Świętego Piotra, my będziemy mogli tutaj na Telebimie tę uroczystość wspólnie oglądać. Zapraszam wszystkich, zapraszam młodzież szkolną, starszych, strażaków, stowarzyszenia, wszyscy, którzy są, mają na to ochotę, goście, pielgrzymi, którzy przybywają do Wadowic. Razem będziemy oglądać, przeżywać tą uroczystość na wadowickim rynku. W godzinach popołudniowych, po obiedzie zapraszam wszystkich na też wadowicki rynek. Będzie można posłuchać koncertu w wykonaniu orkiestry naszej szkoły muzycznej. Jest to wspaniała sprawa, jest tam utalentowana młodzież, a wieczorem o godzinie dziewiętnastej koncert zespołu Raz, dwa, trzy. dwudziestego siódmego kwietnia to wspaniały dzień. Dzień, w którym powinna dominować wielka radość. I byłoby bardzo dobrze, abyśmy wszyscy razem, wadowiczanie, cieszyli się i abyśmy ten dzień starali się spędzić właśnie tutaj, w centrum naszego miasta, na wadowickim rynku. Zapraszam bardzo serdecznie.